Siemka! Dzisiaj przeprowadzimy pluskwiaki dwuplamy. Ogólnie w tym terrarium jest ich 5 sztuk. Ale dorzucimy kolejne 5 sztuk, ale je przeprowadzimy wcześniej. Dobra, luknijmy na nie, zobaczymy co tutaj się dzieje. Tak, terrarium z pękniętą przednią szybką, dużo zajebiście wróży. No i dobra. Wyjmiemy ten termometr. No nawet obstrały mi termometr będę jedna. Oj. Nawet narobiły na termometr. No jak widzimy, za dużo nic tutaj nie widać. To są zwierzęta dosyć skryte. Ale są tutaj. 5 sztuk. Są jadowite i pochodzą z Afryki, więc trzeba trochę na nie uważać. Powiem wam szczerze, że <laughs> nawet mnie opryskały raz, kilka razy w sumie. Raz taka w twarz mi trafiły, ale to z mojej głupoty. Bardzo polecam, jeżeli ktoś chce zrobić taką sobie odmianę od modliszek czy pająków. Zwierzęta, które żyją w grupie. Mam nadzieję, że nie narozrabiamy tym. Nie chcemy mieć też takiego uciekiniera. O. No nie powiem, dosyć ładne są. Jest ich kilka odmian. I one się praktycznie różnią tylko kolorem plamek. A dostają je dopiero jak dorosną. Udało mi się w ogóle je trochę rozmnożyć. I mam ich trochę. Ci, co śledzą TikToka, no to wiedzą. A ci, co nie, no to zapraszam do śledzenia. Nie wiem tylko jak... Nie wiem, jak je zagonić, czy je po prostu tak delikatnie. O, a jednak chyba delikatnie po prostu. <laughs> Miałem takie wrażenie, że to nie będzie dość łatwe. No dobra. Podejście numer drugie. Powiem wam szczerze, nie wiem, nie mam pomysłu, jak się do tego zabrać. Na szczęście nie są tak szybkie jak karaczany tureckie, ale widzę, że może być tu zabawa. Nie wiem jakie, kurczę. Muszę jakoś wyłapać. No. Może spróbujemy taką miękką pensetą. O, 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 o. To byłoby to. W sumie nawet niezły sposób. Próbujemy. O. Mhm. Mamy wkurwionego pluskwiaka. W zasadzie u mnie na stopie. Wróciliśmy. Jeden pan wkurzony już tu jest. Dobra. Jeden wkurzony pan już jest lub pani. Dobra. Udało się. Krzywdy im akurat się nie da zrobić. Dobra, powiem wam, że ja się... Boże jedyny. Gorąco mi się <laughs> zrobiło trochę. Bo powiem wam, że nie mam ochoty, żeby mnie kąsił żaden. No nie, no znowu.
Tak. Dobra, chwila. Dobra. Jesteśmy z powrotem. To nie był zbyt mądry pomysł, żeby takie przerzucać, ale dobra. Bez problemów się nie obyło. Powiem wam, że ptaszniki o wiele łatwiej się przenosi niż pluskwiaki. Powiem wam szczerze. Ale dobra. To jest stare terrarium, ale sprawdźmy, czy coś tu jeszcze... O! A tu nam się dubi jeszcze schowały nawet. O. Kilka sztuk. Dwie sztuki. No dobra. Ale tym się teraz nie będziemy zajmowali. Ja to w międzyczasie po prostu. Na wizji nie będę ogarniał tego terrarium. Tylko przejdziemy do nowego. Nowe ma 30 na 30 na 20, czyli jest o 10 cm głębsze. No i dobrze. Zrobimy więcej kryjówek i będzie można tu taki pojemniczek na jaja zmontować. I wsadzimy też później pojemniczek z wermikulitem na jaja i będziemy inkubować. No dobra, zabierzmy się. Freja oburzona. Jak mogłeś mnie zostawić tutaj? Dobra. No i mamy. Zasadzimy teraz parę roślinek. A tak symbolicznie, bo tu musi być w miarę sucho, także nie będzie jakoś tu bogato.
Ale może coś z tego będzie. Dobra. Tylko gdzie by to zasadzić? A, dobra. Myślałem, żeby to może jeszcze ścianę korkową dać, ale sobie chyba odpuszczę. No to teraz może damy coś. O. Tutaj damy takie coś. Taki sztuczny mech. To jest tak zwany sztuczny mech. O. Tutaj damy takiego korka fajnego. Będą się mogły tutaj też kryć. O. Super. Gałązkę bym tutaj gdzieś na przekrój. O. Byłoby tak coś. Stary kawałek byśmy dali tutaj. O. I to może byśmy dali tutaj. Jakby się to fajnie rozrosło. No i super. Nie wiem jak wam, ale efekt nawet wygląda całkiem nieźle. O. Mi się na całkiem podoba. Tylko chyba jeszcze coś tam damy, ale to bardziej tam wróg nad korkiem. Byśmy może dali, o, jeszcze takie coś. A tu może jeszcze, o. Coś. Coś. Nie, to tak słabo. Ale jakby może takie coś. W taki sposób, żeby miały gdzie chodzić.
Mają się, żeby miał się też gdzie kryć. Tak chyba byłoby całkiem okej. No, wydaje się, że tu nie ma za dużo roślinek, ale może coś z tego wyjdzie. Trzeba będzie pamiętać o podlewaniu. One i tak mają mieć dość, dość sucho, ale no tam będzie bardziej strefa mokra, a obok bardziej sucha i tyle. Damy termometr, ale nie wiem za bardzo, jak go dać. O, niech będzie tak neutralnie. O. No dobra, niech będzie tam. No dobra. Zabierzemy się do przeprowadzania. No, otworzyłem to już taki O. No jak się od razu schowały dziadygi. Dobra. Tutaj to trzeba będzie chyba inaczej trochę to zrobić. By się rozniosły trochę. Dobra, trochę je poprzeganiajmy. Turek jakiś taki przymulony mocno. Ładnie schodzą. O. I się chowają. Widzę, że trochę jednak mniejsze też są, ale dobra. Nie powinno dojść do kanibalizmu. Wśród nich, tym bardziej, że widzę, że są najedzone. Mają gdzie siedzieć nawet. Po chamsku je zrzucam, ale jeszcze tutaj taki mały został dziad.
I super. Dobra, pluskwiaki pouciekały. Raczej niech się zaklimatyzują. Damy im spokój. A my będziemy